Cześć, ja jestem Ola i witam Cię bardzo serdecznie na kanale Uwaga Gotuję. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowuję rosół, ale w nietradycyjny sposób, dlatego że będzie to rosół pieczony w piekarniku. Tak, w piekarniku. Na czym to dokładnie polega, pokażę Ci w dalszej części filmu. Jedyne, co mogę powiedzieć już teraz, to że jest to bardzo proste, a różnica w smaku jest ogromna. Rosół uprzednio pieczony w piekarniku, mam na myśli warzywa i mięso, zyskuje dodatkowe walory smakowe. Taki rosół ma dużo głębszy smak. Nie będę się tu rozgadywać już dłużej, bo mogłabym o zaletach tego rosołu. Nie przeciągam, zabieramy się za gotowanie. I jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobisz. Ja już tutaj na blaszce przygotowałam sobie składniki do pieczenia. Tutaj po prawej stronie czekają na nas przyprawy i inne składniki, które dodamy w dalszej kolejności. Ich nie pieczemy. Warto na początku zaznaczyć, że ja robię porcję trzylitrową, to będzie trzy litry rosołu. I tutaj na trzy litry właśnie mam przygotowane składniki. Mój rosół będzie z indyka, mam tutaj skrzydełko, szyję, jedną sporą taką cebulę, cały korzeń selera, jeden por, trzy pietruszki, cztery marchewki i dwa ząbki czosnku. To będzie lądowało w piekarniku na godzinę. Piekarnik będzie rozgrzany do temperatury dwustu stopni. Natomiast przyprawy, tutaj przejdźmy do tego, jakie ja przygotowałam sobie przyprawy. Tutaj mam kilka ziarenek różowego pieprzu, o nim powiem w dalszej części filmu, dziesięć ziarenek czarnego pieprzu, sześć ziarenek ziela angielskiego, trzy liście laurowe, jedna łyżeczka suszonego lubczyku i na środku kubka soli. To są dokładnie trzy łyżeczki soli. Tyle ile litrów rosołu, tyle łyżeczek soli. To jest złota zasada i zawsze będzie dobrze. Dlatego ja mam trzy łyżeczki, bo będzie trzy litry i dwa sekretne składniki, ich nie pieczemy. Jeden liść kapusty, to jest naprawdę bardzo ważny składnik tego rosołu. Powiem Wam dlaczego w dalszej części filmu. I pęczek pietruszki, też jej nie żałuję. Dodam później do upieczonych już warzyw do garnka calutki pęczek. Zabieramy się do pracy. Warzywa i mięso znajdujące się na blaszce oprószam delikatnie solą, dodaję również szczyptę ziołowego pieprzu. Nie polewam składników na blaszce żadnym dodatkowym tłuszczem. Piekarnik nagrzewam do temperatury około dwieście do dwieście dwadzieścia stopni i przez około godzinę piekę do momentu, aż warzywa i mięso delikatnie się zarumienią. Warzywa dzięki naturalnie występującym w sobie cukrach pięknie się skarmelizują, a pieczone mięso nie będzie nam w garnku już szumowało. Do garnka wlewamy trzy litry wody i przekładamy upieczone mięso i warzywa.
Dodaję wszystkie przyprawy jednocześnie i dokładam jeszcze pęczek pietruszki. Ciekawostka o różowym pieprzu: jest on bardzo delikatną przyprawą, delikatnym pieprzem, który dodaje taką owocową nutę. Jest to świetny dodatek do wszystkich bulionów. Gotujemy pod przykryciem przez godzinę. Następnie dokładamy jako już ostatni składnik liść kapusty. Moim zdaniem jest to najważniejszy składnik, kluczowy element. Liść kapusty dodaje orzechowo-chrzanowy aromat i pochłania nadmiar tłuszczu. Gotujemy jeszcze nasz bulion przez dwie godziny i po tym czasie mamy piękny, złocisty, bursztynowy, głęboki w smaku bulion. Jest to naprawdę coś pysznego, koniecznie musisz spróbować. Ja przygotowałam domowy makaron, uwielbiam marchewkę z rosołu. Czy może być coś lepszego? Koniecznie musisz spróbować zrobić rosół wedle mojego przepisu. Dzięki za dzisiaj. Cześć!